Cześć, ja nazywam się StralkerX. Dzisiaj chciałbym wam pokazać, jak zrobić Gut Knife z gry Counter-Strike Global Offensive. Zapraszam. Do zrobienia noża będzie potrzebny również szablon dostępny w opisie. Należy go wydrukować lub narysować. Teraz przy pomocy noża lub nożyczek oddzielam okładkę od zeszytu. Po wycięciu szablonu należy go odrysować na okładce. Możecie użyć do pomocy kleju, przyklejając lekko szablon do okładki. Teraz musimy wyciąć szablon z okładki. Po wycięciu elementów należy odlepić folię z okładki. Elementy noża można pomalować na dowolny kolor. Teraz przy pomocy super glue należy przykleić wszystkie elementy do siebie.
I tak wygląda efekt końcowy. Możecie sobie zobaczyć jeszcze drugi Gut Knife. Dzięki za oglądanie, subskrybujcie, komentujcie, no i cześć!